Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że wyszłem sobie pojeździć na rowerku. Patrzę, a tu tak otwarta brama. No to trzeba wykorzystać. Także zapraszam do oglądania. Nie wiem, do czego służyła ta hala. Co tutaj było robione. Gaśnica śniegowa. Zawór przeciwpożarowy. A tutaj mamy jakiś wyciąg. Tutaj drzwi, tutaj drzwi. A tam był jakiś chyba wyciąg. Aparatury jakieś też mało mi znane. Nie wiem, co to by mogło być. Tutaj takie drzwi. Takie skojarzenie pierwsze, jakby to jakiś był piec czy coś, ale raczej nie. Hmm. Nie wiem, do czego to mogło służyć. Tutaj jakieś lampy chyba były. Albo coś takiego w tym stylu. Mogło być coś naświetlane, nie wiem, nie wiem, nie powiem. Tutaj jakaś ciecz jest na ziemi. Się raczej nie będę tam zbliżał do niej. Nie wiadomo, co to było. Może nic szkodliwego, ale z ostrożnością to wiadomo.
No tutaj jest tego pełno rozlanego. Także tam nawet nie ma jak wejść zbytnio. Taka niespodzianka. Jakiś silnik, może coś do mieszania? Nie wiem, nie mam pojęcia. Może coś tutaj z napisów. Automat ręcznie start. Podciśnienie, nadciśnienie, ciśnienie w komorze, kapelusz dół, kapelusz góra. Sterowanie ręczne. Lista osób uprawnionych do obsługi głowicy. Aha. Dobra, wiem, że to był budynek produkcji pianki. Czyli tutaj produkowano piankę. Tutaj wyczytałem. Ogólnie to jakieś głosy słyszę. A to jest taki mało dostępny teren. I ostatnim razem jak tutaj przejeżdżałem, to te drzwi były zamknięte na pewno. Bo bym zwrócił na to uwagę. Także one były otwarte teraz jakoś na dniach. Ale tutaj fajnie to wygląda, to przejście takie. No dobra. Z tego miejsca to tyle. Jak znajdę coś ciekawego jeszcze tutaj, to pokażę, a jak nie, to dam bonusa z tego miejsca po pożarze, co się tam paliło wtedy. To mam takie małe nagranie, miał być urbex, ale okazało się, że będzie za krótkie. To na razie, do zaś. Siema. Właśnie się znajduję w tym budynku po pożarze. No czarno niesamowicie. O, od węża strażackiego. No robi tutaj wrażenie. Wszystko osmolone. Co tutaj wózek?
Jest wózek elektryczny chyba. No ale jest tutaj, powiem, klimat nieziemski. Tam wszedłem przez tą małą dziurkę. Dobra, zobaczmy sobie tutaj od tej strony. Muszę się dość cicho zachowywać, bo nie chcę tutaj, żeby nikt przylazł. Co tam tak jasno jest na dole? Czego tak jasno? A, tu jest ta piwnica duża. A tutaj od okien na tą białą ścianę daje. Jakiś stolik został. Jest, jest ciemno. Jest tutaj faktycznie bardzo ciemno. No nie ma co się dziwić, jak tutaj wszystko jest takie okopcone. Bardzo ciemno. Za dużo nie pozostawało tutaj. Ten wózek fajny. I większość regałów. Stoliki. Tutaj pełno sadzy. Chyba się najbardziej paliło tutaj w tym miejscu. Drewno. To chyba podnośniki jakieś. Czy z bliska? Chyba podnośniki albo jakaś maszyna. Wszystko ok? W porządku? Dobra, zobaczymy na dole.
To tutaj to światło się odbijało na tej ścianie. Ole wielkie. No ogromna jest. To dlatego u góry był taki dziwny odgłos, jak stąpałem, tu jest wszystko metalowe, a ja tam po tym chodziłem. No jest przeogromna piwnica. O, bardzo duża. Aha, tutaj byłem u góry, tutaj jest ten balkon, co można obejść dookoła. Także tak jak mówię, za dużo nie zostało z wyposażenia. Jest telefon. Jakieś zawory. No ale zrobiło wrażenie. Ogólnie raz, że takie ciemne po spaleniu. Dwa, ogrom tego. Jest duży, fajny obiekt. No, także ten materiał będzie jako bonusik do tego właśnie, co z, co z hali nagrałem. Że co, jeszcze się przejdę tam do końca i tutaj już wszystko pokazałem. To porobię jeszcze zdjęcia i na końcu filmu pokażę. Także co? Pozdrawiam wszystkich. Do następnego. Nara.